Misklik.
Idę na muran.
Ora, ora, ora.
Uważaj.
Spokojnie.
Ja się muszę dobrać, bo ja operę nie mam.
Ej, jakim cudem Gildia Net jest w topie, gdy oni ledwo co ogarniają na, na życia?
Jezu, przyciągnął!
No Gildia Net w ogóle nie ogarnia życia.
Ja jestem beczce.
Pierdolisz kubek.
No bo kurde, jak te odpale walą. Co to są za kryty?
Jakiwać tam? Czy nie? Czy nie masz sens, sensu?
Ta, wejdź.
Tylko ja się boję, że tam też zdedał, nie?
Albo dobra, bo, bo dobra, wbijaj.
To giniesz tam.
Chłop prawie polizał.
W której to beczce?
Yy, S W. Lecimy.
A, widzę, widzę, widzę.
Na refach cisnę. Albo... Rzuć mi dobierkę, wiesz gdzie jestem.
Hmm. Czekaj.
Albo nie.
Rzucam wróg, rzu- rzu- rzucam wróg. Rzuciłem wróg jeden.
Idę.
Ej, czternaście staków T N T to dużo?
Masz?
Tak, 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 tak.
czternaście.
A, czyli
E, no nawet.
Koło coś pękło.
staków T N T.
Ma autormora. Co to odpały? Znowu pękło chłopowi.
Główek ci rzucać i tobierki. Może ich rozpierdolisz nawet, tylko z- gorzej z setami.
No. Ty wie, rzucaj w to samo miejsce. Bierki. Ma autormora.
No, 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 no.
Mam to nagrane. Pazorali. Mam, jak się wybuchł.
Rają?
Z własnego Kuba? Ale boby.
Z beczki, żeby się dobrać tylko.
Aha. Takie nuby. Oni...
Dobra ci kubek?
Tak, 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 tak.
Kubek wie, że oni są na
Dobrać?
Tak.
odpale. Widziałem.
Do mnie, do mnie, do mnie.
Rzuciłem, rzu- rzuciłem, rzuciłem.
Do, do mnie? Bo nie podniosłem. Czy gdzie?
Teraz rzuciłem kolejną. Dwie rzuciłem.
Ale gdzie?
Dwie rzuciłem.
Dobra, mam, podniosłem! Ale nie tak na środku. Tylko we mnie.
No, ja się ruszę tam cały czas to.
Kubek, bo ty jesteś sławny, mogę S S A?
Rzuć mi sety teraz. Sety rzuć.
<clears throat> Sety?
Do. Seta.
Rzuci, rzuciłem.
Tu do mnie?
Tylko nie... Da. Dostałeś?
Ta.
Tylko...
Teraz koksa. Tam gdzie jestem, jestem w rogu.
Kubek, bo ty...
Koksa rzuć. Albo nie, nie, nie tam w rogu, do drugiego, do drugiego.
Kubek.
Kurde, albo nie rzucę, nie rzucę, nie rzucę, nie ma sensu.
Kubek, bo ty jesteś taki sławny, co nie?
Dobra.
Bo ty, Kubek, jesteś sławny, mogę z S S A?
Filipek nie teraz.
Znaczy nie teraz, później.
Rzuć do mnie. O, pa, widziałeś to?
No?
Rzuć do bierki, rzuć, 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 rzuć. Teraz, teraz, please.
Do rogu, do, do rogu, do rogu.
Do którego?
Wróciłem. No.
On podniósł, on podniósł.
Tego co wcześniej, tego co pierwsze. Bania, bani nie ma, bani nie ma.
Ale on jest na koksie. Założył, rzuć, rzuć do bierkę.
Ej.
Rzuciłeś?
No.
Nie mam, nie mam.
Już mam piętnaście staków T N T.
Rzuć do mnie.
Jak to nie masz? Rzu- Rzuciłem ci to.
Rzuć. Rzuć do mnie.
Rzucam.
Tak. Mam. Rzuć jeszcze, rzuć jeszcze.
Pierdolę. Wiesz co, ja bym poszedł sobie po seta jakiegoś, nie? Chcę kupić i bym ci przy...
Nie wytrzymam, musi rzucić koksa.
Kurwa, rzuciłem ci dwa.
Bam.
Dobra.
Nie mam bań.
Rzucić? Rzucić banie?
Ty, w studniarce jestem, ale tak jakby nie jestem.
No widzę.
A jesteś czy nie jesteś?
Kurwa.
Skałem.
O dobra, wyskałeś, wyskałeś. A nie wyjdziesz stąd? Czy nie, nie dasz rady stąd wyjść?
Gdzie tam? Ty, jak mi to tak szybko H P zdatuje, jak nie mam bani jednej na koksie? Nie, to jest dziwne. Rzuć, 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 rzuć. Seta.
Seta?
Albo nie, nie. Czekaj.
Dobierkę ci rzuciłem do rogu.
Tego co wcześniej?
Tak, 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 tak.
Mam. Ale... Lata i też pada.
Do karmanie kubka bilaj.
Perły rzuć, perły, perły. Szybko. Tak.
Rzucam do rogu tego co wcześniej.
Nie, nie do tego, tego co... Dobra.
Masz?
Kurde. Oni się tam dobierają ciągle.
Cholera.
Prawie poliza.
<clears throat> To chyba F.
Y, Seta potrzebuję. Ora. Rzuć, rzuć, rzuć. Seta.
Do rogu tego, do rogu tego, co wcześniej.
Nie, tego co jestem, tego co jestem.
No nie, rzuciłem już do tamtego.
Podniosłem. Nie mogę. Teraz.
Ej, Kubek, ja muszę iść spawna.
Kurde.
A kur...
A za ile dodałem?
dwadzieścia cztery.
Kurde, ale...